Tu mechanik zamrugał nam światłami i dał super rozruch, a ja zapraszam na najlepsze fragmenty z transmisji na żywo. Teraz mamy ciekawostkę, czyli skład wagonowy zastępczy i będzie dodatkowa ciekawostka, bo prowadzi on wagon gastronomiczny. Więc ja na przykład po raz pierwszy zobaczę na Śródmieściu wagon gastronomiczny. Powinno być 9 wagonów, więc sporą część peronu powinien zająć nam ten skład. EP07 1029, Zakład Północny PKP Intercity i wagonowy Orłowicz. Oczywiście przejdziemy sobie bliżej lokomotywy. Polregio uważam, że robi całkiem spoko robotę i ma dużo fajnych, ciekawych połączeń i coraz lepszy tabor. To, co mi się nie podoba, to wandalizm kibelków zwłaszcza. Tu ktoś chciał wysiąść, ale zrezygnował. Dzisiejszy dzień mija bardzo dobrze. Świrasty, pozdrawiam Ciebie. A teraz to mruczenie, odpoczywa sobie. Siódemeczka ma tu bardzo krótki postój, bo 2 minuty. Dlatego ten, kto teraz dołączył, nie ma sprawy, Żwirasty. Cześć, Kamil. Zobaczcie, ten, kto teraz dołączył, to trafił na taki piękny okaz na stacji, albo jak kto woli, przystanku osobowym Warszawa Śródmieście, dworzec podmiejski i zawsze widok takiego elektrowozu mnie tutaj bardzo cieszy. Tak, teraz się troszkę chłodziła, są uruchomione wentylatory. Jeden pantograf przedni złożony. Intercity Orłowicz z Krakowa do Olsztyna. Piękny skład. Długo stał, ja akurat jestem zadowolony. Zobaczcie, mamy drzwi skrzydłowo łamane w tych wagonach. Czyli to są takie, bym powiedział, niższej kategorii niektóre. Tutaj odskokowo przesuwne jedne i drugi wagon taki. I za chwilkę wagon gastronomiczny, wagon restauracyjny. To nie zawsze się zdarza na składach zastępczych. Wybaczcie, że Nie byłem teraz na bieżąco z komentarzami, ale sami wiecie, co się działo. Piękny odjazd. Był wagon restauracyjny, nawet nie barowy. A dzisiaj spotkałem również pociąg zastępczy za Pendolino do Wrocławia i on się znajdzie w materiale filmowym z dzisiejszego dnia. Także, kochani, udało nam się dzisiaj drugi zastępczy skład pokazać na żywo. I mamy prawo pokazać kolejny skład, który jest pociągiem piętrowym. Kolejny wagonowy skład z lokomotywą EU47 001. Blasko, witamy Ciebie. No i kochani, tak to właśnie wygląda, że już dzisiaj trzeci piętrowy pociąg spotykam na Śródmieściu. A teraz może uda mi się troszkę bardziej czytać Wasze komentarze. Pozdrawiam oczywiście Mateusza Kozłowskiego, jak zawsze. I startuje Traxx. Cześć Krzysztof. A, czyli wow! <laughs> Wydaje mi się, że to dla nas był specjalnie ten sygnał baczność. Siema Damian. Pan Dziadek pisze Jezu, tutaj jeju, wow. No tego się nie spodziewałem. Dobrze, że trzymam dosyć mocno tego sticka. Na Orzeszkową, nie tylko na Nida. Czekamy jakby co na Nidę. Czasami może taniej wyjść też samolot, to prawda, więc no 200 zł za bilet z Krakowa do Warszawy to jest naprawdę bardzo drogo. To jest bardzo drogo. To nie są bilety na zarobki przeciętnego Polaka. Albo mu to nie przeszkadza. Tak, jest to rzeka, zgadza się. To jasne, że można. Można podejść. Proszę. Pociąg z Dęblina do Grodziska. Krystyna Natanek. Hej. Ha, zobaczcie, co nam przyniosła przyszłość. Czy wy to widzicie? Bo ktoś tu wcześniej pytał, czy była Ewusia. No i Ewusia teraz jest.
Będzie zapisany ten live. Linia S1, mamy Impulsa. No właśnie, wydaje mi się, że do Ostrołęki warto też się wybrać. I tam też są, poza tymi składami, które wymieniłeś, Mateusz, to zdarza się tam również kibelek. Tu jest automat, który ostatnio Wam pokazywałem na filmie ze Śródmieścia, którego jeszcze nie dotknęła inflacja. Zobaczcie, kawa za 2,50, a duża za 4 albo czwóraka, jak kto woli. Tak, bilety na Pendolino to jest porażka. Ceny są po prostu zaporowe. Tu mamy z ciekawych rzeczy gołąbka i mamy kolejny skład. Tym razem do Dęblina. Mario wrócił z poszukiwań, tak jest. Natomiast musicie uważać, żeby Mariuszowi nie podpaść, bo wiadomo, bardzo czysty pociąg. O, zapowiadają go chyba. Rusza ta AKM-ka i prosimy, ponad 100 osób czeka, jest zapowiadana Nida, więc ja przejdę. Ja będę już gotowy. Tak jak jestem gotowy od wyjścia z pracy. Jest zapowiadana, pojawiło się TLK Kielce na Pragotronie. No i czekamy. Naprawdę ja jestem człowiekiem cierpliwym. Zdarza mi się czasami, chociaż ostatnio dawno nie, łowić ryby. Więc wiem, co to znaczy być cierpliwym. I bywają takie momenty, jak teraz, że nasza cierpliwość zostaje wynagrodzona. Wjeżdża sama ona, gwiazda wieczoru, TLK Nida, Warszawa Wschodnia, Kielce, stara lokomotywa ją prowadzi. Jest! EP07390. Mruczy sobie, mruczy. PKP Cargo Tabor. Więcej osób ogląda wjazd Nidy niż do niej wsiadło na Śródmieściu. To będzie, wydaje mi się, bardzo krótki postój.
Pięknie. Zaczęliśmy od wagonowego składu PKP Intercity i nim zakończymy. Oczywiście drugi inny skład. Całe cztery wagony szczęścia. I zobaczcie, ta jest po modernizacji, ma trochę inne reflektory. Nie każdy jest fanem takich, ale to jest siódemka na Śródmieściu. Za chwilkę ruszy. Krzysztof, siemanko. Ja powiem wam tak, ja jestem dorosły facet, ale naprawdę taki piękny rozruch to był, że warto było czekać. Tak jak Zielar napisał, niesamowity, piękny rozruch i super zakończenie tej naszej transmisji, na której mieliśmy dużo różnych składów.